Nie dla polskiego wojska na Ukrainie. Dla nas najważniejsze jest, kto będzie gwarantem tego porozumienia, jakie siły wojskowe będą gwarantowały albo chociaż zwiększały prawdopodobieństwo tego, że ten pokój będzie trwały i w jaki sposób Polska miałaby w tym uczestniczyć. Amerykanie wielokrotnie wykluczali to, że swoje wojska na Ukrainę wyślą, nawet po ogłoszeniu jakiegoś pokoju czy rozejmu, w związku z czym w tym momencie najbardziej prawdopodobna wersja jest taka, że na Ukrainę trafią jakieś siły pokojowe państw europejskich, niektórych może również pozaeuropejskich. I to pojawia się bardzo niebezpieczny temat dla Polski, ponieważ niewykluczona w tym momencie, a powiedziałbym nawet, że prawdopodobna niestety, jest taka koncepcja, żeby na Ukrainę trafiły również polskie wojska. W grudniu 24 znowu Macron, to nazwisko cały czas się pojawia w tym kontekście, przyjechał do Warszawy, gdzie przekonywał zarówno premiera Tuska, jak i prezydenta Andrzeja Dudę do tego, żeby Polacy poparli jego propozycję i dołączyli się do jakiejś misji wojskowej na terenie Ukrainy. W styczniu 25 roku prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski podczas forum ekonomicznego w Davos apelował o to, żeby Europa wysłała co najmniej 200 tysięcy żołnierzy na Ukrainę. I dochodzimy już do ostatnich wydarzeń. Pamiętna konferencja 17 lutego w Paryżu, gdzie zarówno Francja, jak i Wielka Brytania potwierdziły gotowość wysłania wojsk na Ukrainę. Szwecja stwierdziła, że w razie potrzeby również może to zrobić. Potem Wielka Brytania wielokrotnie jeszcze powtarzała. Więc widzimy, że są państwa europejskie, w szczególności Francja oraz Wielka Brytania, które aktywnie dążą do tego, żeby wojska europejskie trafiły na Ukrainę, które wielokrotnie podkreślały, że rozważają to, że są gotowe to zrobić, które w tym momencie namawiają poszczególne inne państwa europejskie, w tym Polskę, do tego, żebyśmy wysłali swoich żołnierzy na Ukrainę. Może być pewnym zaskoczeniem dla niektórych, że pierwszym polskim politykiem, który rozważał, czy proponował nawet wysłanie wojska polskiego na Ukrainę, i to jeszcze na samym początku wojny, bo 15 marca 2022 roku po wizycie w Kijowie słowa: potrzebna jest misja pokojowa humanitarna przygotowana przez NATO i może inna organizacja, ale osłonięta zbrojnie, odbywająca się na terytorium Ukrainy. Który polityk twierdził, że potrzebna jest taka misja, że trzeba by wysłać wojsko na Ukrainę? Jarosław Kaczyński. Marzec 2022 roku mamy wypowiedź Jarosława Kaczyńskiego, że taka rzecz jest po prostu potrzebna. W samym początku wojny mieliśmy wiele wypowiedzi polskich polityków, takich bardzo jastrzębich. Tam były rozmowy o tym, żeby wysłać polskie samoloty na Ukrainę, żeby udostępniać polskie lotniska Ukrainie i w tych sprawach polskich polityków musieli stopować politycy zagraniczni. Zarówno Brytyjczycy, jak i Amerykanie ostrzegali, mówili, że na coś takiego nie powinno mieć miejsca. Dlaczego? Ponieważ to byłoby włączenie się Do wojny. Nie wiem, jak sobie Jarosław Kaczyński wyobrażał w trakcie wojny wysłanie polskich żołnierzy na Ukrainę i nieatakowanie Rosji. A co by było, gdyby te wojska zostały zaatakowane przez Rosję? Co byśmy z tym zrobili? Polscy żołnierze zaczęliby strzelać do Rosjan? Czy może byśmy zaatakowali Rosję w odwecie? Głupi pomysł. W sensie, jeżeli się wysyła swoje wojsko na Ukrainę w trakcie trwania tam wojny, to jest to ewidentne włączenie się do tej wojny i mówienie, że my tam wysyłamy żołnierze, ale oni oczywiście nie będą włączać się do wojny, jest po prostu głupie, jest zagrożeniem dla suwerenności, integralności państwa polskiego. Inni politycy również dopuszczali w pewnym momencie takie działania. Prezydent Andrzej Duda w lipcu 2023 roku udzielił wywiadu niemieckiemu Bildowi i powiedział wtedy, że wszystko zależy od tego, jakie będą uzgodnienia. Jeżeli to będzie decyzja NATO, to jako odpowiedzialny człowiek sojuszu, członek sojuszu, zastosujemy się do niej. To jest prezydent Andrzej Duda, lipiec 2023. Były prezydent Bronisław Komorowski, on teraz w żadnej kampanii wyborczej już nie uczestniczy, w związku z czym mówi to, co myśli. I w lutym 2025 roku powiedział: Polska w moim przekonaniu powinna już się szykować do odegrania roli w ramach kontyngentu europejskiego. Dariusz Łukowski wczoraj twierdzi, że gdyby nas Rosjanie napadli, to mamy zapasów amunicji na tydzień, może dwa, a w sprawie wysłania wojska na Ukrainę mówił w lutym 2025 roku, nie można tego wykluczyć, scenariusze się rozwijają. Może dojść do takiej sytuacji, że trzeba będzie w jakiś sposób uczestniczyć w tej misji. Czy Władysław Kosiniak-Kamysz, minister obrony narodowej oraz premier, cały czas wykluczają wysłanie polskich wojsk na Ukrainę. Tusk w lutym mówił, że nie przewidujemy wysłania polskich żołnierzy na teren Ukrainy, będziemy tylko tam wspierać logistykę. Kosiniak-Kamysz również, że Polska nie wyśle polskich żołnierzy na Ukrainę, chce to jasno i wyraźnie powiedzieć. Więc można by uznać, że problemu nie ma, no bo skoro tam różni inni politycy jakieś rzeczy mówią, skoro premier mówi, że nie wyślemy, to znaczy, że nie wyślemy. Natomiast mam mimo wszystko pewne obawy. Moje obawy wynikają z następujących rzeczy. Po pierwsze, ja w mało co jestem w stanie uwierzyć Tuskowi, bo już w tylu rzeczach okłamał Polaków, że gdyby w tej sprawie również okłamał Polaków, to nie czułbym się jakoś wybitnie zaskoczony. Dwa, w lutym 20 roku złożyłem wniosek formalny w Sejmie o uzupełnienie porządku obrad, o głosowanie nad uchwałą wzywającą polski rząd do niewysyłania wojska polskiego na Ukrainę. To miał być dobry argument w ręku Donalda Tuska po to, żeby mógł nam zagranicznym partnerom powiedzieć, może on by chciał, może rozumie, ale tu ma uchwałę polskiego Sejmu i po prostu ma w tej sprawie ręce związane, więc nie może wysłać wojska polskiego na Ukrainę. No i zaskoczenie, Platforma Obywatelska głosowała przeciwko tej uchwale, zresztą podobnie jak PSL, Polska 2050 oraz Lewica. Co oznacza, że partie tworzące obecny rząd nie chcą sobie w tej sprawie wiązać rąk i chcą mieć tutaj pole manewru po to, żeby móc w razie czego takich żołnierzy wysłać. Co ciekawe, Mamy wypowiedź Eli Tenenbauma, eksperta francuskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, który w lutym również we francuskim Le Monde twierdził, że Polska rzeczywiście mówi w tym momencie, że nie wysyłamy wojsk na Ukrainę, ale istnieje w Polsce ponadpartyjne porozumienie, aby nie podnosić tematu wysłania wojsk na Ukrainę do 18 maja. A wiecie, co jest 18 maja? Wybory prezydenckie, w których będziemy wybierali nowego prezydenta Polski, po którym, jak rozumiem według Francuzów, temat wysłania polskiego wojska ma wrócić. Tą samą teorię powtarza mer Lwowa Andrii Sadowy. 24 lutego stwierdził, że jestem przekonany, że po wyborach prezydenckich w Polsce może zmienić się stanowisko w sprawie wysłania wojska na Ukrainę. Wtedy po wyborach będzie zupełnie inna rzeczywistość. W związku z czym ja tym ludziom po prostu nie wierzę. Jeżeli zarówno Ukraińcy, jak i Francuzi mówią dosyć otwartym tekstem, że Polska na razie tak mówi, bo ma kampanię wyborczą, a po tej kampanii wyborczej Polska będzie mówić inaczej, to znaczy, że ktoś im powiedział, że na czas kampanii to słuchajcie, tu nas nie naciskajcie, musimy wygrać te wybory, ale po kampanii to my oczywiście jesteśmy w stanie to rozważyć, wtedy będzie zupełnie inna rozmowa. Jestem przekonany, że te rozmowy dokładnie w ten sposób wyglądały i niestety istnieje ryzyko, że nasi politycy zgodzą się na wysłanie wojska polskiego na Ukrainę. A jakie są argumenty, żeby wojska polskiego na Ukrainę nie wysyłać? No przede wszystkim my już mamy w tym momencie granice z Rosją, mamy granice z Białorusią. Polskie wojska mają obowiązek pilnować granicy Polski z Rosją i z Białorusią, mają obowiązek bronić terenu Polski. Celem, zadaniem wojska polskiego jest stanie na straży granic Polski, nie Ukrainy, nie mieszanie się w jakieś inne spory. Wojsko polskie ma bronić Polski. Gdybyśmy byli Portugalią, Hiszpanią, Włochami, Francją, Wielka Brytanią, to byłaby zupełnie inna rozmowa. Te państwa nie graniczą z Rosją, tym państwom nie grozi to, że Rosja ich bezpośrednio zaatakuje, a nam to niestety grozi. W związku z czym wojsko polskie ma w tym momencie zupełnie inne zadania i jeżeli jakaś koalicja miała być montowana, to bez udziału Wojska Polskiego. Wojsko Polskie już teraz ma się czym zająć. Amerykanie dosyć mocno to podkreślali. Mamy chociażby wypowiedź z lutego 25 roku Pete'a Hegsetha, szefa Pentagonu, który kategorycznie wykluczył obecność wojsk amerykańskich na Ukrainie i powiedział też, że europejskie wojska nie będą wysłane na Ukrainę w ramach misji NATO i nie będą objęte artykułem 5. Co oznacza, że jeżeli ktoś swoje wojsko na Ukrainie wyśle i ktoś to wojsko zaatakuje, to Amerykanie nic w tej sprawie nie zrobią, nie będą zobowiązane do żadnych działań, ponieważ uważają, że to nie jest objęte ochroną NATO, to nie jest pod parasolem NATO, tego nie dotyczy artykuł 5. Jeżeli wysyłacie, dobrze, wasza sprawa, ale my was za to bronić nie będziemy. Nie mamy amunicji, nie mamy zapasów. Polska produkuje amunicję artyleryjskiej rocznie, tyle ile Ukraina zużywa w 3 dni. Przez ostatnie 3 lata od wybuchu tej wojny w Polsce nie powstała żadna nowa fabryka amunicji. Nie mamy podstawowego sprzętu, żołnierze skarżą się na brak mundurów, śpiworów, namiotów, butów nawet.
Polskie wojsko w tym momencie nie nadaje się do prowadzenia wojny, nie nadaje się do tego, żeby je wysyłać za granicę. Średni wiek polskiego rezerwisty w tym momencie przeszkolonego to jest 50 lat, więc my za bardzo nie mamy kogo wysyłać.